Cześć, witajcie, z tej strony Zdzichu. Dzisiaj przedstawię wam dosyć ciekawy odcinek, w którym zaprezentuję wam widoki. Widoki mojej okolicy. Tam widać różne miasta. Głubczyce, Krnów. Jesteśmy na wieży widokowej Mesto Albrechtice. To jest mesto. I tak się ono prezentuje. Tutaj o. Tutaj macie widok z góry. Troszeczkę ciekawie. O. Teraz przejdziemy sobie mostkiem. To jest nasza pierwsza wycieczka agroturystyczna, której zaprezentuję wam miast, e, jakiś widok, jakieś moje ulubione miejsce, które lubię zwiedzać. Już to jestem drugi raz, trzeci raz. No i tak właśnie się prezentuje. Oto ta wieża. Fajne widoki. Tutaj mamy Bramę Morawską, Czechy, a tutaj Polska. No. Miasto Albrechtice jest to małe miasto, trzy tysiące mieszkańców. Tam widać Krnów, z którego to miasta pochodzi napój Kofola. A tam ziemię głubczycką, z Głubczycami. Tam nagrywam. Są wiatraki. No. I tak to jest. Dziękuję za oglądanie i zapraszam do kolejnych. Cześć.